Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Zapraszam na kolejny mecz z Zotac Cupa. Tym razem mamy po raz kolejny, w ciągu mamy Tarsona kontra Nerchio. Pierwszy mecz już się zakończył, zapewne go obejrzeliście. Jeżeli nie obejrzeliście, no to obejrzyjcie, bo za mniej więcej około drugiej minuty będzie spoiler. Jak tam z Daną ci poszło? Dana to Zerg polski, Imba Fungal. Tutaj też będzie Imba Fungal, wiesz o tym, Tarsonowi to wszystko rybka. Dwóch bardzo dobrych graczy, Nerchio, tudzież Nerchio, jak to mówią anglojęzyczni komentatorzy, popełniając błąd i źle czytając jego nick. Muty słabe, nikt już nie gra, tutaj jest rozmowa na temat wcześniejszej gry. Kto to w ogóle streamował? Nikt z Polaków nie streamował tego meczu. No to ja będę pierwszym Polakiem, który to nagra. Odwieczna walka Teran kontra Zerg na mapie Shakuras Plateau. Wersja to jest zwykła. Pamiętam jeszcze te Shakuras Plateau, kiedy tutaj były z tyłu kamienie. Tu były kamienie i tu były kamienie i jeżeli stała się taka przykrość, że z jednej i z drugiej strony byli przeciwnicy tak jak teraz, zwykle Zerg bardzo ładnie sobie z tym radził. Po prostu dobijał się szybko do tych kamieni i przechodził z dwóch stron. Jeżeli Teran zrobił szybką expę, był tutaj problem. Nie mogę się skupić przez to, że oni coś tutaj piszą. Taki pseudo, no niby ma być, ale co ma być pseudo? Powiedzcie mi, co ma być pseudo. Niech ktoś mi powie, co ma być pseudo. A, lama dać, żeby się łatwiej rzucało <laughs> fangale. No właśnie, brak lana w StarCrafcie boli momentami, boli nawet bardzo mocno, szczególnie kiedy jest jakaś impreza i tam jest problem z internetem. No, miejmy nadzieję, że Blizzard pójdzie po rozum do głowy i coś z tym zrobi. I dronka prawie ubita. Co jest ważne, dronka nie zeskautowała, nie zobaczyła, co się tutaj dzieje, nie zobaczyła, że jeden gaz jest przejęty przez Tarsona. Równie dobrze tego gazu mogło nie być i mogła być taka sytuacja, że będzie szybka ekspansja, a na to może się nie zapowiadać. Fajne ułożenie w tym momencie jest tych graczy z tego względu, że Teran może pięknie podlecieć medivakiem. Dwa medivaki, jeden czołg, Marinesy, czołg rozstawiony u dołu i Marinesy wychodzą i harasują tej linię minerałów. To jest bardzo, bardzo, bardzo uciążliwe i denerwujące tak naprawdę. I Zerg często miewa z tym problem, żeby pozbyć się tego czołgu, który tam gdzieś się kampi. Pierwszy Marines już podchodzi, będzie bunkier w drodze, czy da radę go postawić? Tarson próbuje, zanim creep podejdzie, już jest sam szkielet postawiony teraz, czy da radę ubić go tutaj? No proszę bardzo, cztery zerlingi są w drodze, jeden więcej bunkier rush. Próbuje Tarson, pięknie tutaj Nerchio ukrył, zerlingi już wybiegają i czy da radę złapać podwójny tutaj ekstraktor? Trik był przy okazji oczywiście, żeby dronki ratować, no i to już jest po zabawie.
Zabójczy atak, owszem, wiecie, ile tutaj poszło po prostu stali, ile to wszystko zostało zniszczone. Nerchio się drażni z Tarsonem, thank you. Oczywiście jest, dziękuję sobie, ty, nie ty, tylko to jest thank you. W drodze mamy Command Center, miałem nadzieję, Tarson coś tutaj więcej zrobi, czy jest reaktor, będziemy więc mieli Heliony, żeby skontrować oczywiście Zerlingi, no i mieć przez pewien czas tą kontrolę nad mapą oczywiście i żeby ten creep nie był zbyt mocno rozprzestrzeniany, czego Nerchio w ostatnim meczu zauważyliśmy nie robi, chyba zapomina o tym w końcu, co w końcu będzie, nie wiem, o czym oni tam piszą. Wyjechał pierwszy Helion, jest drugi, graj, bo inaczej będzie ignore. <laughs> No, takie zagadywanie jest denerwujące, szczególnie jak to Terran zagaduje Zerga i który może popełnić jakiś głupi błąd na samym początku gry. Nerchio dyskutuje sobie z widzami, no niech mu tam będzie. Heliony będą chciały wjechać, odpuszczą sobie, bo to jest jednak to zbyt niebezpieczne. Dobrze ustawiony Spine Crawler po prostu odstrasza, nie ma sensu wbijać się do środka, bo to jednak oberwie za mocno taki Helion. Marinesy czekają. Przyblokowany Tarson i to jest problem, bo dopiero się zorientował, nie buduje nowych jednostek. Tarson coś tutaj zrobił, zrzucił dopiero chyba, czy co? Jak to był przyblokowany przez chwilę, może skończyło się robić. Jak to teraz będzie dalej wyglądało? No nijak, po prostu będzie grzecznie siedział. Roach Warren już w drodze. Marudery jakieś będą, czy na razie tylko sam Stimpack? Na razie sam Stimpack. Kolejne baraki, ekspansja niedługo się podniesie i przeleci. Overlord trochę chyba mógł być jednak cofnięty, bo Marinesy mogą na podejść i zbyt szybko go rozwalić, ale przy okazji Nerchio bardzo fajnie widzi, czy przeciwnik przejmuje gaz i to mu też bardzo dużo mówi i w tym momencie nie ma przejętego gazu, więc będzie ekspansja. 3 SCV-ki nic tutaj nie robią się, obijają. Zerling i Nerchio próbowały się dostać do środka, nie dadzą rady. W międzyczasie tutaj Tarson coś próbował, się jeszcze ganiają w tej z powrotem. Da radę, da radę, da radę. Nie dał rady, ale Zerling ucieknie. Zobaczymy, czy coś się tutaj udało przyubić. Nic, tutaj nic nie zostało zabite. Zobaczył Tarson pierwszego Roacha, więc podejrzewa, co zaraz tutaj będzie. Trzeba uciekać, bo będzie kwas rzucany. Mamy w drodze Starport. Myślę, że jakiś dropik by się tutaj jak najbardziej przydał. Tarson się nie zorientował przez chwilę, co się dzieje. Kolejna ekspansja dla Nerchia za chwilę będzie w drodze. A Overlord jak sobie zwisa, tak dalej sobie zwisał. Dobrym pomysłem właśnie byłby ten jeden Medivac i zrobić dropa do bazy. I właśnie coś mrygnęło, bo zaciął mi się fraps wredny.
Okropny wręcz. Drop do bazy Tarsona, do bazy Zerga, mile widziany tym jednym medivakiem, no wjechać, no trochę ubić tą ekonomię, rozwalić, bo Zerg się za chwilę może rozszaleć. 49 harvesterów, 51 w tym momencie i co chwilę będzie ich coraz więcej, coraz więcej. Pamiętajmy, że jak Zerg się rozszaleje, to nie ma po prostu tutaj przebacz. Terran może na dwóch, trzech bazach coś ciekawego wykombinować, ale jeżeli Zerg będzie na czterech, pięciu, no to wtedy po prostu te oddziały Zerga będą odbudowane, no i fala za falą będzie mogła iść i się niczym nie przejmować. W końcu Tarsonowi skończą się te minerały. Muły są rzucane jeden za drugim, coraz więcej medivaków. No i co, jak to będzie wszystko wyglądało? Czy będzie taki, no, frontalnego ataku? Ja bym tutaj raczej nie widział, nie jest to dobry pomysł. Trzeba coś pokombinować, jakiegoś dropa zrobić, coś wykombinować. No, szykuje się chyba Tarson jednak na jakiś frontalny tutaj atak. Na te roache wpadnie pięknie, ale nie zabił żadnego Heliona Nerchio. No i co teraz? Uwaga, no tutaj się ledwo trzyma jeden Helion, powinien wrócić do bazy jak najszybciej. Będzie próba ataku tej haczerki, no jak powiedziałem, nie jestem tego w 100% taki pewny, że to jest dobry pomysł, tym bardziej część tych Helionów się już ledwo trzyma, na Stimpaku teraz podbiega. No i jak to będzie wszystko wyglądało, bardzo dużo tych roachi jest. Tarson może mieć teraz dosyć duże problemy. Czy da radę? Jednak nowe Marines podbiegają, jest pierwszy Maruder, bardzo ważna sytuacja, że jest nowy Maruder, jest nowy Medivac, więc wybrania się teraz, wybrania Tarson ten atak. No i musi teraz trochę mikrować, musi uważać na to, co się dzieje. Tutaj parę roachi ledwo się trzymało, jeszcze z dwa marudery by się tutaj, jakże one by się tutaj bardzo przydały. Nie targetuję tych jednostek za bardzo. Nie dał rady już nic zrobić. No jeszcze się zapakował i ucieka. No taki frontalny atak tutaj na bazę Nerchia nie był dobrym pomysłem, kiedy się widziało, że jest dużo roachi, a cała armia składa się z Marinesów oraz z Helionów. I tym bardziej nie była zbyt wielka armia, bo duża ilość Marinesów z medivakami jest w stanie ładnie tam roache pognębić. Teraz Tarson już się rusza, ma kolejne marudery, tu proszę bardzo, 6 zabitych jednostek. Creep rozprzestrzeniany przez Nerchia poprzez Overlord, one teraz ładnie to pięknie rozprzestrzeniają i czy da radę tutaj coś zrobić? Zobaczył teraz taką ilość roachi, ucieka, tutaj 0 upgrade'ów dla Zerga, Terran również nie ma żadnych upgrade'ów. Kto pierwszy będzie miał jakieś upgrade'y? Pierwsze upgrade'y będą dla Zerga, plus 1 do obrony i dla ataku, ale do ataku tylko melee, czyli dla jednostek dziabiących, a roache to są jednostki plujące, one na to wszystko spluwają. No w końcu w tym meczu Nerchio rozprzestrzenia ten creep. Nie robił tego w ostatnim meczu prawie w ogóle. Jedna rzecz, która mnie zawsze dziwi trochę, No ale co mnie dziwi, to do tego zaraz wrócimy. To jest próba postawienia Planetary Fortress i w ten oto piękny sposób zostanie za chwilę Command Center zniszczony, jeżeli nie będzie naprawiany. Są też jakieś SCV-ki, powinny ruszyć się do naprawy, bo to już płonie Command Center. Teraz Tarson musi uciekać do tyłu, Roach jest naprawdę dużo. Pathogen Glands w drodze, czy niedługo będą infestory, jak spłonie Command Center, będzie totalna lipa. Dziwi mnie to, że ten creep jest tak blisko rozprzestrzeniany, że nie czeka, aż trochę dalej tam pójdzie, bo to jeden skan tutaj i całe połacie jest od razu niszczone. Chyba lepiej jednak trochę dalej to rozprzestrzenić. Command Center oczywiście będzie naprawiane. Kolejne tech laby. Pathogen Glands jest w drodze, niedługo infestory wyskoczą, plus 2 do ataku dla tych jednostek dziabiących, czyli dla zerlingów, które są aktualnie ze skrzydełkami, więc biegają troszeczkę szybciej. No i znowu mamy tutaj rozprzestrzeniany ten creep. Jeden tylko czołg stoi, pilnuje tutaj czegoś, bardzo się może przydać. Kolejny w świetnym miejscu będzie za chwilę ustawiony. A ja kątem oka widzę, że już zaczyna się robić hive dla Zerga. O, będzie drop ze strony Tarsona, ale przy okazji Overlord to upilnował. No i teraz podbiegnięcie jakiś spine zostanie tutaj zniszczony. Czy jeden zniszczony, drugi nie zostanie zniszczony. Fungal rzucony pięknie, idealnie. No w tym momencie oficjalnie Tarson ma totalnie przechlapane. Są już fungal. Zobaczmy w ogóle limit. Limity 174 do 138. Więc limity są naprawdę teraz duże. Szykuje się jakaś tutaj większa bitwa. Chyba na razie nic takiego się nie zapowiada. Jak coś będzie, to ustawimy lepszy widok. Zerlingi, Infestory, Roache, Spire jest w drodze, Hive kończy się powoli robić i podbiegł tutaj Marines chciał wymusić jakiegoś Fungala, no i teraz rusza Nerchio do ataku, Fungale będą rzucane jeden za drugim, bardzo ładnie, wszystkie jednostki są teraz obrywają, do tego wszystkiego Infested Terranie też zaraz wyskoczą, będą atakować czołgi, będą atakować tutaj wszystko, czy da radę się wybronić? Jest Planetary Fortress, to się raczej utrzyma ta ekspansja, atak nie do końca udany, ale tak naprawdę nie musi być udany, to nie miało zadanie skończyć tego wszystkiego, bo w drodze już jest nowa technologia, a przede wszystkim zobaczcie, ile tych baz jest przejętych. Raz, dwa, trzy bazy, z których się wydobywa, cztery bazy, na których wydobywa Zerg, do trzech Protossa, Terrana, 2000 do 2,5 wydobycie na minutę. W drodze oczywiście Greater Spire, więc tutaj się Nerchio niczym nie musi tak naprawdę już przejmować. Byle dojść oczywiście do tych Broodlordów i po prostu przeleci przez przeciwnika, czy powolutku przeczłapie się o tak.
7 koruptorów, fajnie, że jest barą, będą mogły jak coś infestory się chować. Rusza teraz Tarson do ataku, to może być bardzo dobry moment, żeby to zrobić. Z tego względu, a tutaj brakuje trochę tych czołgów nierozstawionych, z tego względu, że to jest takie małe okienko, w którym może zrobić krzywdę przeciwnikowi. On chyba podejrzewa, że lada moment mogą Broodlordy się pojawić, tym bardziej, że zobaczył zmianę kompozycji armii Nerchia, że nie ma już roczy, są same zerlingi i infestory, on po prostu podejrzewa, co się będzie działo, więc no, wychodzi coraz mniejszym oddziałem. Ten jeden fungal oczywiście zdejmie wszystko. Czołgi, no nie bardzo mogą być nigdzie przesunięte, takimi żabimi skokami trzeba przechodzić. Próbuje się pozbyć Tarson jak najwięcej tych kryptumerów. Stawia ich dużo i cała ta armia, mało oddziału, nie są w stanie wszystkiego oczywiście się pozbyć, co jest dosyć ciekawe i bardzo też opłacalne. No, te supply, zobaczmy, 193 do 162, 7 Broodlordów w drodze plus 3 do ataku dla jednostek dziabiących, czyli zerlingów. I ja wam powiem, jak to będzie wyglądało. Tarson zobaczy Broodlordy i napisze GG. Fungal raz, Fungal dwa, Fungal chyba trzeci już był, Broodlordy podlatują. I to jest ten moment, w którym Tarson powinien się zorientować, że jest w bardzo ciemnym miejscu, gdzie zerlingi już nawet nie chcą zaglądać, bo się tego wszystkiego boją, że nie ma żadnych szans na wygranie tego. Jeszcze ładuje wszystkie jednostki do Medivaka, może jakiś dropik by się tutaj przydał przy okazji, a widzimy, że zerlingi biegną, żeby tutaj dorwać się na przykład do ekspansji, a Broodlordy czekają, grzecznie podchodzą pod infestory i ta armia teraz po prostu przejdzie po teranie limit 200 do 150, limit, który bardzo szybko może Zerg poza tym odrobić, jeżeli nawet tej straci. Mamy jednego wikinga, zerlingi się teraz ruszają, infestory rzucają fangale, to już jest koniec, nie ma już nic, nic nie zostanie, jest G, no i dziękuję, do widzenia. Ja nazywam się Emil, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jak zawsze, jeżeli wam się podobało, też kciuki do góry, zapraszam do komentowania. Jeżeli zaczniecie rozmawiać na temat Nerchia, tudzież Nercia, będę banował, ale i tak na pewno, szczególnie jak po tym powiedziałem, to o tym zaczniecie rozmawiać. To na tyle? To na tyle. Dobra, do usłyszenia, cześć.